Witam wszystkich, z tej strony sudokamil. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka poradnika do sudoku, w którym przedstawiam techniki ułatwiające rozwiązywanie sudoku klasycznego. Dzisiaj weźmiemy pod uwagę technikę Swordfish, która będzie przypominać technikę X-Wing, o której mówiłem w innym odcinku poradnika, będzie stanowić pewne jej rozszerzenie. Jeśli więc tej techniki X-Winga nie kojarzysz, to wpierw zachęcam Cię do obejrzenia odcinka poświęconego właśnie tej technice X-Wing. Link do niego znajdziesz w opisie. Natomiast jeśli znasz już tę technikę, to myślę, że tą technikę tutaj będziesz w stanie zrozumieć i zastosować w rozwiązywaniu planszy. Film jest podzielony tutaj na dwie części. W pierwszej przedstawiam schemat tej techniki, na co zwrócić uwagę wyszukując jej w trakcie rozwiązywania sudoku, zaś w drugiej części przedstawię liczne przykłady, które pokażą zastosowanie tej techniki w praktyce. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do techniki Swordfish, to może krótko przypomnimy technikę X-Wing. Zakładamy, że w tych dwóch wierszach, drugim i piątym od góry, kandydat 1 jest w jednym z dwóch pomarańczowych pól, zarówno w tym wierszu, jak i w tym wierszu. I wówczas można było dokonać eliminacji na kandydatach znajdujących się w kolumnach, no, zawierających te tutaj narożniki X-Winga, czyli w tym wypadku, gdyby to byli kandydaci 1, to można byłoby ich na spokojnie wyeliminować. W Swordfishu natomiast zamiast rozważać dwa wiersze, będziemy rozważać trzy takie wiersze i będziemy zakładać, że w każdym z tych trzech wierszów kandydat 1, tego samego kandydata wziąłem co poprzednio, występuje w dokładnie jednym z trzech pól. Czyli tutaj mamy wiersze drugi, piąty i siódmy od góry, w których kandydat 1 występuje w jednym z trzech pól. I wówczas okazuje się, że bardzo analogicznie jak w przypadku X-Winga, ponieważ rozważamy wiersze, to eliminacji możemy dokonywać na kolumnach, w tych trzech kolumnach w tym wypadku, to jest kolumna druga, piąta i ósma od lewej strony. I wówczas gdyby to byli kandydaci 1, no może narożny będę wpisywać jedynki, to wówczas można byłoby ich tutaj usunąć. Także widzimy, że technika ma dosyć tutaj duży potencjał, bo eliminacji możemy dokonywać aż z trzech kolumn. Pytanie, jakie się oczywiście nasuwa, no to dlaczego jest to prawda? I tutaj rozważymy przypadki ze względu na chociażby pierwszy wiersz, to nie ma znaczenia, czy wezmę pierwszy, ten tutaj górny wiersz, ten środkowy, czy ten dolny. Będziemy po prostu rozważać przypadki, gdzie ta jedynka występuje w tym wierszu. Więc jeżeli tutaj jest jedynka, no to oczywiście te cztery jedynki są fałszywe. Te dwie są fałszywe, no bo jedynka się może powtarzać w wierszu, czyli ja je usunę.
I te dwie jedynki są fałszywe, no bo jedynka nie może się powtórzyć w kolumnie. No i zobaczmy, że to, co nam zostało tutaj, może zmienimy kolor na jakiś, na przykład taki żółty dorzućmy. Zobaczmy, że to, co nam zostało, to jest w zasadzie X-wing wierszowy na kandydacie 1 i moglibyśmy dokonać eliminacji w obrębie tych oto dwóch kolumn i wówczas w tych kolumnach nie może się już pojawić kandydat 1. No logicznie, tak jak wspominałem poprzednio, przypominając technikę X-wing. Biorąc pod uwagę też, że to, że tu już jedynkę mamy w tej kolumnie, no to oczywiście w tej kolumnie już również jedynka nie może się powtórzyć, czyli zgadza się to z tym, co tutaj twierdziłem, pokazując tę technikę Swordfish w tym przypadku. Zobaczmy inne przypadki. A gdyby na przykład tu była jedynka, no to oczywiście w tej kolumnie już nie może być jedynki, czyli te jedynki już kasujemy. I w tym wierszu jedynka też się nie może pojawić, czyli tutaj w tych polach jedynka znika. No i znowu jak się dobrze przyjrzymy, to co to nam zostało, to jest znowu X-wing wierszowy i tym razem eliminacji moglibyśmy dokonywać na kolumnach tych oto dwóch. Moglibyśmy z nich usunąć kandydata 1. No i oczywiście biorąc pod uwagę, że jedynka już jest w tej kolumnie, no to znowu nie może być jedynka już w tej kolumnie. Czyli znowu dokonujemy eliminacji w zasadzie na wszystkich tych trzech kolumnach, o których wcześniej wspominałem. Czyli w tym przypadku również to się nam ładnie zgadza. No i jeszcze jeden przypadek, on będzie dosyć analogicznie wyglądać, czyli gdyby tu była jedynka, no to oczywiście w tej kolumnie już nie ma jedynki, czyli te narożne jedynki znikają. No i w tym wierszu jedynka też nie może być, czyli te jedynki oczywiście znikają. No i znowu zobaczmy, że został nam tutaj X-wing wierszowy na kandydatach 1 i możemy dokonać eliminacji na tych oto dwóch kolumnach. Z nich można usunąć kandydata 1. No i biorąc pod uwagę, że jedynka już jest w tej kolumnie tutaj przedostatniej od lewej, no to również tu też jedynek już być nie może. Czyli znowu w tym przypadku mamy tutaj, że możemy dokonać eliminacji w tych trzech kolumnach zaznaczonych tutaj kolorem różowym. Także we wszystkich przypadkach udało nam się pokazać, że w tych trzech kolumnach zawierających te nasze tutaj, tych kandydatów w jednym z tych wierszy, zaznaczmy to wszystko grzecznie jeszcze raz, że z tych trzech kolumn można usunąć tutaj w tym przypadku kandydata 1, czyli te jedynki tutaj dosyć ich dużo jest, można byłoby ich na spokojnie wyeliminować. Także jeszcze raz tutaj podkreślam, zamiast dwóch wierszy rozważamy trzy wiersze i w tych wierszach może tutaj zakładamy, że ten kandydat występuje dokładnie w jednym z trzech danych pól.
Pytanie, jakie może się nasuwać, to czy aby użyć tej techniki, za każdym razem, w każdym z tych trzech wierszy tutaj rozważyłem, ten kandydat musi się pojawić dokładnie 3 razy. Czy można na przykład jednego kandydata tutaj pominąć? Na przykład, gdybym tutaj stąd usunął kandydata 1, to czy mimo wszystko dalej technika by działała? To działałaby dokładnie tak samo. Tutaj w tym przypadku mielibyśmy do rozważenia dwa przypadki, w zależności od tego, gdzie ta jedynka jest w tym drugim wierszu, i dostalibyśmy dokładnie analogiczne X-wingi, jakie poprzednio rozważałem, kiedy tutaj był jeszcze kandydat 1. Czyli znowu, jeżeli byśmy usunęli jednego tego kandydata 1 z pomarańczowego pola, mimo wszystko eliminacji możemy dokonywać na tych trzech kolumnach. Gdyby to były narożne jedynki, no to one mogłyby tutaj zostać usunięte. I to jest nieważne, gdzie tą jedynkę tutaj mógłbym usunąć, na przykład gdybym tu ją usunął, również analogiczna historia, znów tutaj z trzech pól, z tych trzech kolumn mógłbym eliminować kandydata 1 z tych różowych pól, czy chociażbym usunął z tego pola kandydata 1, no to znowu mógłbym tak samo dokonać eliminacji na tych różowych polach, czyli gdyby tutaj były kandydaci 1, to mogłyby oni tutaj na spokojnie zniknąć. Nawet więcej można powiedzieć. Okazuje się, że ta technika działa, póki w każdym z tych tutaj wierszy, ale także w każdej z tych kolumn w obrębie tych pomarańczowych pól, jedynka pojawia się 2 lub 3 razy. Mówiąc tak ładnie, inaczej, przynajmniej 2 razy. Czyli przykładowo mógłbym tutaj jedynki usunąć na przykład po przekątnej w ten sposób. I wówczas zobaczmy, że w każdym teraz z tych wierszy jedynka jest w jednym z dwóch pomarańczowych pól i co więcej w kolumnie też jedynka jest w jednym z dwóch pomarańczowych pól. No oczywiście tutaj w tych różowych polach mogą być jedynki. Natomiast tutaj patrzymy w obrębie pomarańczowych pól tylko, jeśli mówimy o kolumnach, czyli w kolumnie w ramach tych trzech wierszy jedynka jest jednym właśnie z tych dwóch wierszy, przynajmniej w jednym z tych dwóch wierszy w ramach Swordfisha. I wówczas dalej można byłoby dokonać eliminacji na tych różowych polach, czyli moglibyśmy tutaj usunąć kandydatów 1. Może szybkie uzasadnienie, dlaczego tak jest. No to weź pod uwagę znów ten drugi wiersz. Gdyby tu była jedynka, no to te dwie jedynki nam odpadają, można je usunąć. Gdyby tu była jedynka, no to oczywiście te dwie jedynki są fałszywe. I teraz w tym wierszu jedynka musi być w tym polu, no bo jest w jednym z trzech pomarańczowych pól. Ta jedynka jest fałszywa, no i w tym wierszu ta jedynka musi być w jednym z pomarańczowych pól, czyli tutaj. No i znów dostaliśmy, że jedynka nie wykracza poza pomarańczowe pola w kolumnach, więc te różowe jedynki tutaj gdyby się pojawiły, no to one oczywiście są fałszywe i można dokonać eliminacji.
Oczywiście można tutaj inaczej usuwać tych kandydatów 1, póki przynajmniej każdy z nich pojawia się dwa razy w każdym z wierszy i w kolumnach w obrębie tych wierszy z Swordfishem. Czyli na przykład gdybym usunął jedynki w taki sposób, to również byłoby dobrze, no bo w każdym z wierszy jedynka jest w jednym z dwóch pomarańczowych pól i w kolumnie jest dokładnie w jednym z dwóch pomarańczowych pól w ramach Swordfisha. Także tutaj też można byłoby eliminację dokonywać. Znów, gdyby to były jakieś jedynki, no to w tych kolumnach oczywiście te jedynki mogłyby zostać usunięte. Tutaj może kwestia sprostowania. Dlaczego przyjmujemy, że przynajmniej tych dwóch kandydatów musi być? Oczywiście, gdyby na przykład jedynka była w jednym z pomarańczowych pól, tylko w jednym polu w obrębie wiersza, no to oczywiście to byłaby od razu jedynka i no nic by to, no nie jest to ciekawe po prostu, bo już wiemy, gdzie jest jedynka w wierszu. Natomiast, a co jeśli chodzi o ten warunek na kolumny, że ten kandydat musi być w jednym, właśnie przynajmniej dwóch pomarańczowych polach w ramach Swordfisha. No to gdyby na przykład teraz usunął stąd te dwie jedynki, no to wówczas dostałbym, co bym dostał? Ano dostałbym X-Winga. X-Winga bym dostał tutaj na kandydacie 1 w tych dwóch wierszach. No i oczywiście eliminację mógłbym dokonywać teraz na tych dwóch kolumnach. I tutaj akurat zobaczmy, że w tych różowych polach, no może oprócz tych tutaj, o, z różowych pól plus jeszcze, <laughs> to ciekawe, plus jeszcze z tych pomarańczowych mogłaby zniknąć jedynka, no bo to jest X-Wing wierszowy na tych dwóch wierszach, czyli stąd mógłbym usunąć kandydatów 1, plus jeszcze z tych pomarańczowych pól. No i zobaczmy, że wówczas w tym wierszu jedynka musiałaby być tutaj. Także jeżeli w przypadku mamy sytuację, w której tylko w jednym miejscu w ramach tej konfiguracji w Swordfishu mamy kandydata w ramach Swordfisha tylko w jednym miejscu w kolumnie, w ramach tych trzech pól, no to wówczas dostajemy tak naprawdę X-Winga. Możemy dokonać dalej eliminacji, no ale to już jednak formalnie nie jest Swordfish. Także stąd ten warunek, żeby też przynajmniej w każdej z tych kolumn, gdzie ten Swordfish będzie pracować, ten kandydat, na którym dokonuje eliminacji, pojawiał się przynajmniej dwa razy, na przykład o, w takiej konfiguracji jest tutaj w porządku. Zaraz pokażę tutaj przykład, gdzie rozważymy Swordfish, ale tym razem na kolumnach. Analogiczna logika będzie tutaj prawdziwa, jeśli zamienimy wiersze na kolumny i kolumny na wiersze. Tym razem rozważam przykład, w którym zakładamy, że w każdej z tych trzech kolumn, które teraz zaznaczam, jedynka pojawia się w jednym z trzech pomarańczowych pól. Tylko w ramach tych pól może się pojawić jedynka w tych kolumnach. I tym razem eliminacji będziemy dokonywać na wierszach zawierających no właśnie te pola biorące udział w tym swordfishu, czyli patrzymy na te wiersze trzeci, piąty i ósmy od góry i tutaj w tych różowych polach kandydata 1 można byłoby tutaj usunąć. Uzasadnienie będzie bardzo analogiczne do tego, co było przy swordfishu wierszowym. Rozważymy tutaj przykładowo tę pierwszą kolumnę i przypadki w zależności od tego, gdzie w tej kolumnie jedynka się znajduje. Gdyby na przykład tu byłaby jedynka w tej kolumnie, no to oczywiście te cztery jedynki są fałszywe, no już nie mówiąc o tych jedynkach w różowych polach. I wówczas na pomarańczowych polach dostalibyśmy X-winga kolumnowego, bo teraz jedynka w ramach tych dwóch kolumn jest w jednym z tych dwóch pól, które tutaj zaznaczyłem na kolor żółty. I możemy dokonać eliminacji właśnie na tych dwóch wierszach. Z tych różowych pól mogłaby tam nam zniknąć jedynka. No i dostajemy dokładnie analogiczne eliminacje jak przy wymienionym przeze mnie tutaj swordfishu. Inny przypadek, no to na przykład gdyby tu była jedynka, no to te pomarańczowe jedynki musiałyby zniknąć, no bo nie mogą się cyfry powtarzać w wierszu ani w kolumnie. I znów dostajemy X-winga kolumnowego, no bo teraz jedynka jest w jednym z dwóch tych pomarańczowo-żółtych pól. No i możemy dokonywać eliminacji na tych różowych polach. No biorąc pod uwagę jeszcze to, że jedynka jest w tym piątym wierszu, no to wszystkie te różowe jedynki są fałszywe. Znowu analogiczne eliminacje jak przy swordfishu. No i jeszcze jeden przypadek dla zupełności. Gdyby tu była jedynka, no to oczywiście te pomarańczowe jedynki są fałszywe. No i znów z tego wiersza jedynki usuwam, no bo już jedynka nie może się powtórzyć. A tutaj mamy X-winga kolumnowego. No i znowu, no bo jedynka jest teraz w jednym z dwóch z tych pomarańczowo-żółtych pól w obrębie tych dwóch kolumn. I możemy dokonać eliminacji na tych dwóch wierszach. Z tych różowych pól mogłyby zniknąć jedynka. Czyli znowu dostajemy dokładnie te same eliminacje jak przy swordfishu. A zatem, jeżeli rozważamy tutaj kolumny, to eliminację dokonujemy na wierszach. I podobnie jak to omawiałem niedawno, można tutaj tych kandydatów mniej trochę mieć w obrębie tych pomarańczowych pól, no tylko tak, żeby w każdym z wierszy i w każdym z kolumn było ich przynajmniej dwóch. Czyli na przykład mógłbym tutaj, nie, pojedynczego kandydata usunąć i dalej mógłbym dokonywać eliminacji na tych trzech wierszach, na tych różowych polach. Albo chociażby mógłbym tutaj dwóch kandydatów, nie wiem, na przykład w taki sposób usunąć. Dalej ta technika by działała, mógłbym dokonywać eliminacji na wierszach. No i można też usuwać trzech kandydatów, no tylko tak, żeby W każdym z wierszy z każdą kolumną było ich przynajmniej dwóch w tych pomarańczowych polach. Na przykład może w ten sposób. O. I teraz w każdym z kolumn jedynka jest w jednym z tych dwóch, dokładnie w jednym z tych dwóch pól. I w obrębie teraz tych wierszy, w ramach pomarańczowych pól, też jedynka jest dokładnie w jednym z dwóch z tych pomarańczowych pól. Nie w obrębie wiersza, ale w obrębie tych pomarańczowych pól, tylko to one nas obchodzą. I znowu moglibyśmy eliminację dokonywać na tych wierszach. Z tych różowych pól mogłoby zniknąć jedynka. Może tutaj akurat uzasadnijmy to, dlaczego tak jest. No to gdyby to była jedynka, no to oczywiście te jedynki z tego wiersza są fałszywe, plus ta pomarańczowa też znika, więc to wszystko można usunąć. Teraz w tej kolumnie, skoro tu już nie ma jedynki, to oczywiście tu nie ma jedynki. I teraz ponieważ, co my tu mamy? A, w tej kolumnie jedynka musiała być w jednym z pomarańczowych pól, no to musi być tutaj. Stąd nam znika więc jedynka i oczywiście te różowe jedynki też są fałszywe. I w tej kolumnie jedynka była w jednym z trzech pomarańczowych pól, no to musi być tu. No i znowu te jedynki różowe są fałszywe. Czyli znowu dostaliśmy, że jedynka nie wychodzi z obrębu tego tutaj swordfisha, z obrębu pomarańczowych pól jedynka nie opuszcza. No i drugi przypadek, weźmy pod uwagę znowu tę pierwszą kolumnę i załóżmy, że jedynka jest w tym polu. No to wówczas oczywiście tu nie ma jedynki, teraz w obrębie tej kolumny jedynka była tylko w pomarańczowych polach, no to musi być tutaj. Stąd mi znika jedynka, no i w tej kolumnie również jedynka była w obrębie tych trzech pomarańczowych pól, no to jedynka musi być w takim razie tutaj. No i dostajemy, że te jedynki z różowych pól można usunąć, no bo już jedynka nam nie wykracza z pomarańczowych pól, czyli z tego swordfisha. Także jak widzimy, ta logika analogicznie działa, gdybyśmy zamienili tutaj rolami ze sobą wiersze i kolumny. Tutaj jeszcze też znowu taka uwaga, dlaczego tutaj znowu wymagamy, że w tych wierszach również w obrębie pomarańczowych pól muszą być przynajmniej dwie takie jedynki. No to znowu na przykład tutaj usunął dwie jedynki, no to dostaje, zobaczmy, nie dostaje jedynki w wierszu, to jest ważne, to nie musi być jedynka, no bo jedynka może być w różowych polach dalej. Natomiast bardziej nas interesuje tutaj X-wing kolumnowy, jaki nam powstał. No bo jedynka teraz jest jednym z dwóch pomarańczowo-żółtych pól kolumn, no i eliminację dokonujemy <laughs> na tych wierszach i z nich można usunąć kandydata tutaj jeden. Także w takim przypadku dostajemy tak naprawdę X-Winga, a nie Swordfisha. No i dlatego myślę, że warto X-Winga również kojarzyć, no bo on czasem może nam po prostu wyskoczyć zamiast tego Swordfisha.
Mam nadzieję, że tę technikę tutaj mniej więcej zrozumiałeś, że przynajmniej załapaliśmy tutaj pewien schemat. I teraz przechodzę do praktycznych przykładów zastosowania tej techniki w praktyce. Mam przed sobą pierwszy przykład. Będę tutaj informować, na jakim kandydacie tego Swordfisha szukać. Zachęcam cię do otrzymania materiału i znalezienia Swordfisha na kandydacie 2. Ok, rozważmy tutaj wiersze drugi, gdzie mamy dwójkę w jednym z dwóch pomarańczowych pól, wiersz piąty, gdzie dwójka jest w jednym z tych dwóch pól i wiersz ósmy, gdzie dwójka jest w jednym z tych trzech pól. No i mamy tutaj sytuację taką, że w każdym z wierszów dwójka jest w jednym, co najmniej dwóch tutaj polach pomarańczowych i w kolumnach też, w ramach każdej z tych kolumn, gdzie ten pomarańczowe pola występują, przynajmniej dwa takie pomarańczowe pola są. No i wówczas możemy dokonać eliminacji na tych trzech kolumnach, gdzie te pomarańczowe pola występują. Czyli w tym wypadku patrzymy na kolumnę tutaj, tą, gdzie mamy tutaj, ponieważ robimy eliminację na dwójkach, no to będę zaznaczać pola, gdzie ta dwójka występuje. Tutaj w tej kolumnie mamy takie pola i w tej kolumnie mamy to pole. I teraz z tych pól różowych zaznaczonych przeze mnie można usunąć tutaj kandydata 2. Czyli te dwójki mogłyby tutaj nam zniknąć. Zobaczmy, że to jest aż 6 eliminacji, także naprawdę dużo. No to już zapomniałem kliknąć dwójki. Tak, także 6 eliminacji, no i tu akurat zobaczmy, że to by nam dało dużą cyfrę 8 do wpisania, no i pewnie by to nam pomogło rozwiązać tę planszę. Także ta technika jest naprawdę tutaj przydatna i ma ogromny potencjał do dokonywania wielu eliminacji jednocześnie. Zapraszam do kolejnego przykładu. Kolejny przykład, zachęcam Cię do zatrzymania materiału i spróbowania znalezienia Swordfisha, tym razem na kandydacie 6. Ok, rozważmy tutaj wiersz pierwszy, gdzie mamy szóstkę w jednym z tych trzech pól. W drugim wierszu mamy szóstkę w jednym z dwóch pól i w wierszu ostatnim na samym dole szóstkę z jednym z tych dwóch pól. Tutaj zwracam uwagę, że te swordfishy lubią się pojawiać właśnie na jakichś parach, na trójkach ewentualnie, no właśnie tak jak chociażby w tym ostatnim wierszu. I tutaj mamy sytuację, gdzie w każdej z tych kolumn, gdzie te pomarańczowe występują, przynajmniej dwa takie pomarańczowe pola są z tymi szóstkami. No i wówczas, ponieważ szóstki rozważałem, to eliminację dokonuję na kolumnach, na tych trzech kolumnach, gdzie są te pomarańczowe pola i patrzymy na pola zawierające kandydata 6. Tutaj mamy w tej kolumnie dwa takie pola, w tej kolumnie nie mamy takiego pola, a w tej ostatniej mamy trzy takie pola. I z tych tutaj łącznie aż 5 pól mógłbym tutaj usunąć kandydata 6, czyli tutaj 5 eliminacji mamy. No i akurat tutaj zobaczmy, że dostalibyśmy do wpisania dużą cyfrę 2 i być może bylibyśmy w stanie dalej tę planszę już ukończyć. Zapraszam do kolejnego przykładu. Kolejny przykład. Tutaj widzimy już fazę końcową planszy, gdzie już do tych cyfr do wpisania jest niewiele. Zachęcam już do zatrzymania materiału i spróbowania znalezienia Swordfisha na kandydacie 1. Ok, rozważmy ponownie wiersze. W wierszu trzecim jedynka jest w jednym z trzech pomarańczowych pól. W kolejnym wierszu czwartym jedynka jest w jednym z dwóch pól w ramach pary. I w wierszu przedostatnim ósmym jedynka jest w jednym z dwóch pomarańczowych pól. Tutaj tu nie ma jedynki. No i mamy sytuację, gdzie w każdej z kolumn, gdzie mamy te pomarańczowe pola, mamy przynajmniej dwa takie pola pomarańczowe, więc tutaj jest w porządku. I teraz z tych trzech kolumn możemy tutaj dokonywać eliminacji na kandydacie 1. Akurat w tej kolumnie tej środkowej nie ma kandydata 1. Tutaj mamy jedną i dwa takie pola. I w tej kolumnie przedostatniej od lewej no nie mamy takiego innego pola pomarańczowego, oprócz pomarańczowego, gdzie jest kandydat 1. Czyli tutaj w tych dwóch różowych polach mogę tutaj dokonać eliminacji na kandydacie 1. I tu akurat zobaczmy, że to by nam dało parę 4, 6 w kolumnie, więc to pewnie by nam dało tutaj dużą siódemkę i być może byliśmy w stanie dzięki temu tę planszę dalej ukończyć. Idziemy do kolejnego przykładu. Kolejny przykład, zachęcam się do zatrzymania materiału i spróbowania znalezienia Swordfisha, tym razem na kandydacie 5. Ok, rozważmy tutaj wiersze drugi, gdzie mamy piątkę w jednym z dwóch pól w ramach pary. Rozważmy także wiersz tutaj szósty od góry, gdzie mamy piątkę w jednym z trzech pomarańczowych pól. I jeszcze mamy wiersz kolejny tutaj niżej, gdzie mamy też piątkę w jednym z trzech pól. No i to jest prawie taki doskonały Swordfish, gdzie mielibyśmy po trzech kandydatów wszędzie, tylko tutaj no już jest zajęte. Niemniej jednak znowu patrzymy na kolumny zawierające te trzy pomarańczowe pola. W każdej z kolumn są tutaj przynajmniej dwa takie pomarańczowe pola, więc tutaj to jest w porządku. I rozważamy te kolumny i szukamy pól niepomarańczowych, które zawierają kandydata 5. W tym wypadku mamy tutaj w tej kolumnie takie pole, w tej kolumnie obok takie pole i w tej środkowej kolumnie to oto pole i jeszcze to, przepraszam. I z tych tutaj czterech przeze mnie zaznaczonych pól moglibyśmy tutaj usunąć kandydata 5, także te cztery piątki by nam mogły zniknąć. O, akurat dzięki temu dostalibyśmy tutaj do wpisania dużą cyfrę 2, no i być może dzięki temu bylibyśmy w stanie tę planszę już tutaj dokończyć. Idziemy do kolejnego przykładu. Mam przed sobą kolejny przykład. Zachęcam się do zatrzymania materiału i znalezienia Swordfisha tutaj samodzielnie. Tym razem skupiamy się na kandydacie 6.
Ok, tym razem to będzie swordfish kolumnowy, mianowicie w tej kolumnie pierwszej tutaj od lewej mamy szóstkę w jednym z trzech pól, natomiast w kolumnie tutaj czwartej szóstka jest w jednym z tych dwóch pól i tutaj w kolumnie siódmej szóstka jest w jednym z tych dwóch pól. No i to znowu jest prawie że doskonały swordfish, no tylko tu nie mamy już kandydata 6, który by tu mógł się pojawić. I tym razem dokonujemy eliminacji na wierszach zawierających te pomarańczowe pola. Czyli rozważam tutaj wiersz czwarty i patrzymy, czy któryś z pól zawiera kandydata 6. W tym tutaj kolejnym wierszu mamy aż 3 takie pola i w tym wierszu mamy też dwa takie pola. I tutaj łącznie tych pól różowych mamy aż 6 i mógłbym tutaj z nich usunąć kandydata 6. Także tutaj te wszystkie 6 szóstek małych moglibyśmy tutaj je usunąć. No i to akurat by nam dało dużą cyfrę do wpisania, mianowicie 4. Może jeszcze jeden przykład. Ok, ostatni przykład. Zachęcam do zatrzymania materiału i poszukania tego swordfisha. Tym razem on będzie na kandydacie 8. Ok, i ponownie rozważamy tutaj kolumny. W kolumnie trzeciej mamy ósemkę w jednym z tych dwóch pól w ramach pary. Podobnie teraz tutaj w kolejnej kolumnie ósemka jest w jednym z trzech pól. I w ostatniej kolumnie bardziej na prawo ósemka jest w jednym z dwóch pól. Znowu w obrębie pary, więc znowu zwracam uwagę, że te swordfishe lubią się pojawiać na jakichś parach albo tutaj trójkach w obrębie wiersza lub kolumny. No i tutaj skupiamy się na kandydacie 8 i rozważamy trzy wiersze zawierające te pomarańczowe pola. Każdy z wierszy zawiera przynajmniej dwa takie pola, więc tutaj jest w porządku. No i popatrzmy teraz, czy jest jakieś pole tutaj niezaznaczone w tych trzech wierszach, które ma kandydata 8. W tym środkowym wierszu nie ma takiego pola, w tym kolejnym tutaj jest jedno takie pole i w tym kolejnym wierszu tu jest jedno i tu jest drugie. Czyli tutaj z tych trzech pól mógłbym usunąć tutaj kandydata 8. No i to akurat by nam dało do wpisania dużą cyferkę 6. I to były wszystkie przykłady, jakie tutaj przygotowałem w tej części. Mam nadzieję, że tę technikę już tutaj lepiej zrozumiałeś i zachęcam Cię do przetrenowania tej techniki samodzielnie w ramach plansz treningowych, które przygotowałem tutaj pod tę technikę, gdzie w zasadzie tylko ze Swordfisha trzeba skorzystać. Link do tych plansz znajdziesz w opisie pod tym filmem. Z mojej strony tymczasem to byłoby wszystko na tyle. Zachęcam Cię tradycyjnie do oceny tego materiału, do komentowania i jeśli chcesz być na bieżąco, to zachęcam również do subskrypcji. A tymczasem powoli się z Wami tutaj żegnam. Życzę powodzenia w dalszym rozwijaniu umiejętności korzystania z techniki Swordfish. Wszystkiego dobrego i mówię do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconemu Sudoku. Pozdrawiam.